Tak, faktycznie druga połowa z gradem bramek. Ja myślę, że ta druga była taka bardzo przełomowa. Wyjście do ataku szybkiego, zagranie za linię obrończyni, druga bramka, rzut karny. Potem faktycznie Tczew jakby się poddała, natomiast no, myślę, że w przekroju całego meczu zasłużyliśmy na to zwycięstwo, mieliśmy więcej sytuacji bramkowych, stąd cieszy kolejne zwycięstwo, można to powiedzieć, że Pogoń faktycznie nam leży, natomiast to jest naprawdę niezła drużyna, to jest zespół, który potrafi grać piłkę, to jest zespół, który na pewno spokojnie utrzyma się w Ekstralidze i bardzo cenne punkty. Nie zauważył pan jeszcze jednej rzeczy, że to było drugie zwycięstwo, ale też pierwsze na stadionie. Także bardzo cieszę się, że wyszło nam dzisiaj to zrobić tutaj na Polsacie. No, słowa uznania dziewczyn za wybieganie, za wywalczenie tego meczu, wiadomo, derby. One też mają swój smaczek, także to zwycięstwo bardzo cieszy, a tak naprawdę w kontekście realizacji naszych celów mocno nas przybliża do tego, by walczyć o medal. Tak już sobie trzeba powiedzieć na 7 kolejek przed końcem. Także na pewno mocno budujące zwycięstwo. W środę już niedługo gramy ćwierćfinał Pucharu Polski, także też wierzę, że będzie gdzie się pokazać i przejść do kolejnej rundy. No i myślimy już w przerwie reprezentacyjnej o tym, co na koniec sezonu, bo walka zapowiada się emocjonująca, ta tabela się mocno, mocno skurczyła. Kilka drużyn aspiruje do tego, by grać o ten brązowy medal. Wierzę, że jedną z nich do samego końca będzie AP Orlen. Myślę, że dzisiejsze zwycięstwo bardzo nam w tym pomogło, by mocno usadowić się w czołówce tabeli.